Druga Liga Piłkarska, Grupa Wschodnia. Zapraszam na relację z pojedynku Stali Sandeko Rzeszów, a więc czternastej drużyny w tabeli z wiceliderem rozgrywek O K S-em Olsztyn. Olsztynianie jedenaście punktów więcej mają na swoim koncie od gospodarzy sobotniej potyczki. W historii spotkań obydwa zespoły rozegrały dwanaście pojedynków, aż siedem kończyło się remisem, w tym cztery ostatnie ligowe spotkania. Dość powiedzieć, że Stal po raz ostatni wygrała z drużyną z Olsztyna dwadzieścia lat temu. Czwarta minuta sobotniego spotkania. Strzał Łukasza Cichockiego i skuteczna interwencja rzeszowskiego bramkarza Tomasza Wietechy. Dziesiąta minuta meczu. Znów akcja ofensywna gości. Będzie groźnie pod bramką Stali. Suchocki i nie zamknął tej akcji Świderski, a była szansa przed drużyną trenera Zbigniewa Kaczmarka. Później do głosu zaczęli dochodzić gospodarze, choć jeszcze w dwudziestej minucie Suchocki z prawego skrzydła i pewna interwencja Tomasza Wietechy. Ale sześćdziesiąt sekund później składna akcja Stali. Rejman, to jeszcze środek pola, Prokić na prawe skrzydło, tu jest Lisańczuk. Lisańczuk minął obrońcę i zaskakujący strzał Rejmana, nie zdążył tam jeszcze z dobitką Tomasz Margol. Korner dla Stalowców, ale nie trafił czysto w piłkę Szymon Solecki. dwudziesta czwarta minuta spotkania. Znów gospodarze, Margol w środku pola. Solecki, Lisańczuk, prawe skrzydło do Tomasza Margola. No i mocny strzał Kamila Jakubowskiego, ale pewnie wyłapana piłka przez Piotra Skibę, golkipera O K S. trzydziesta pierwsza minuta spotkania. Znów gospodarze w akcji. Tym razem lewą stroną. Jakubowski, Rejman. Ponownie Jakubowski. I pewna interwencja Piotra Skiby. Na tym praktycznie zakończyły się emocje pierwszej połowy. Druga odsłona tego spotkania.
czterdziesta ósma minuta meczu. Jakubowski. Kamil Jakubowski zdecydował się na strzał z dystansu, ale obok bramki gości z Olsztyna. pięćdziesiąta czwarta minuta pojedynku. Znów gospodarze w ataku. Andreja Prokić na pozycji prawoskrzydłowego. Prokić znalazł tam miejsce, by dośrodkować. Jakubowski przed olbrzymią szansą i w ostatniej chwili zablokował ten strzał Paweł Baranowski. sześćdziesiąta druga minuta spotkania. Stal w środku pola. Margol na prawo do Lisańczuka. Lisańczuk na moment stracił piłkę. Jest przy nim dwóch obrońców. Lisańczuk poradził sobie z jednym. Mija także drugiego. Lisańczuk centra na siódmy metr. Tam najwyżej wyskoczył Andreja Prokić i jego główka dała Stali prowadzenie w tym meczu. sześćdziesiąta druga minuta spotkania. Andreja Prokić jeden do zera dla Stali Sandeko. Trzy minuty później goście mogli wyrównać. Nie interweniował Tomasz Wietecha po tej poprzeczce. Najpierw strzelał Łysiak, później Filipek. Konto Stali pozostało czyste. siedemdziesiąta druga minuta. W świetnej sytuacji Andreja Prokić praktycznie sam na sam. I o sporym szczęściu może mówić Piotr Skiba, bramkarz O K S-u Olsztyn. Rzut rożny dla gospodarzy, olbrzymie zamieszanie. Margol wycofał do Rejmana, broni Piotr Skiba. Za chwilę znów korner dla Stali Sandeko i Andreja Prokić tuż obok słupka olsztyńskiej bramki. siedemdziesiąta czwarta minuta pojedynku. Wciąż jeden do zera dla Stali. Gospodarze przeważają, ale jakoś nie potrafią strzelić drugiej bramki, która przeważyłaby szalę. Andreja Prokić i ofiarna interwencja obrońcy zapobiegła utracie bramki. A to siedemdziesiąta szósta minuta spotkania. Rzut wolny dla O K S-u i we właściwym miejscu znalazł się Paweł Łukasik, który w ten oto sposób doprowadził do wyrównania. Konsternacja, bo zamiast pewnego prowadzenia Stali zrobiło się jeden do jednego i takim też rezultatem zakończyło się spotkanie Stali Sandeko z wiceliderem tabeli.
Z przebiegu meczu Obie drużyny były, stwarzały dużo sytuacji, bardzo mecz typowej walki. Stal minimalnie była lepsza, prowadziła grę, stwarzała sobie groźniejsze sytuacje, chociaż my kontratakowaliśmy i no, przyniosło to efekt dopiero w końcówce, gdzie strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, później troszeczkę ruszyliśmy, chcieliśmy gonić wynik, bo przyjechaliśmy to po trzy punkty, a nie po remis. Walczymy o wyższe cele, a nie tylko środek tabeli.
Wystarczyłoby dwa i byśmy dowieźli to do końca, podejrzewam. Olsztyn by się nie podniósł, a tak jedna sytuacja i straciliśmy bramkę. No, wydaje mi się, że trzy punkty, nie staram się unikać takiej odpowiedzi, ale, ale nam się bardziej należały, bo stworzyliśmy więcej sytuacji. No.
Komplet punktów zgarnęła także Stal Stalowa Wola po zwycięstwie trzy do jednego nad Puszczą.